No siema, jestem Elvisoo, witam was, moi drodzy, bardzo gorąco w kolejnym odcinku na moim kanale, a w tym filmie czas najwyższy na coś, czego jeszcze nie było i na coś, dzięki czemu Abra już więcej mnie nie wyjaśni. Ponieważ, jak każdy widzi, w tym momencie jestem na naszym oceanie pięknym, koło naszej twierdzy pillagerów i uwaga, uwaga, zdobyłem, uwaga, uwaga, bo jest to chore po prostu, Bad Omen trzy. Więc w tym oto odcinku czas najwyższy, aby zrobić jako pierwszy na serwerze rajd na mojej własnej wyspie, zdobyć własnych Ravagerów, czyli tych ogromnych dewastatorów oraz, uwaga, uwaga, zdobyć totem na nieśmiertelność. Więc już w tym momencie sobie idę na moją wyspę, na której oczywiście w tym filmiku mam najwyższy czas na to, aby założyć swoją zbrojkę, ponieważ to będzie aż serio raid na level trzeci, więc mega wysoki. Ogarniemy sobie po prostu w tym odcinku mega dobry temacik, ponieważ jak każdy wie, na rajdach się pojawiają ci tacy, e, tacy śmieszni ludkowie, którzy nam, nam dają totemy na, na nieśmiertelność i w tym odcinku czas najwyższy, aby ich zdobyć serio jak, jak najwięcej, dzięki czemu Abra już nas nawet nie wyjaśni ani, ani, ani jednego razu. Szczerze, serio się tego boję, ponieważ nie robiłem rajda od tylu miesięcy, że aż nie mam pojęcia, jak to było, więc serio teraz nawet nie wiem, czy to będzie jakieś tam, wiecie, ciężkie, czy to będzie lekkie, serio, po prostu nie wiem pojęcia, szczerze, chyba nawet tego nie robiłem od naszej starej wojny, więc to było około roku, moi drodzy, więc w tym odcinku mogę się naprawdę bardzo zszokować, albo w ogóle zginąć, jakby oby tak nie było, ale jak chyba każdy wie, wszystkie opcje są możliwe. Mimo tego, że mam zbrojkę, która ma Protection cztery oraz Thornsy trzy, nie mam tu breakingu, więc ona może tutaj paść szybko, więc zobaczymy, <laughs> jak to będzie. Obecnie mam na swojej wyspie villagerów, więc ten cały rajd się zrobi, więc wchodzimy na sam start, to, to, to oczywiście polecam każdemu bardzo gorąco, suba i dzwonek, bo jest to bardzo ważne, ten codzienny odcinek, więc tu jest mordeczki sub, ale to bardzo serio ważny, a my wchodzimy i czas najwyższy, aby się minimalnie albo zdziwić, albo totalnie rozwalić system. Ok, więc teraz tak, jeżeli chodzi o ten efekt, to musimy sobie wejść do mojej piwnicy, aby wiecie, to, to załapało, że oni są tu w okolicy, co nie, więc teraz my tam po prostu pójdziemy i normalnie czas najwyższy, żeby przeprowadzić tego rajda. Ja się mega boję o to, że oni jakoś tam się idealnie w tym pokoju zrespią, wiecie, nie mam pojęcia. Ej, ale wait, czemu teraz to nie działa? Jakby nie wiem czemu, ale powinien teraz ten efekt jakoś tutaj, wiecie, o właśnie, zadziałać, więc już tutaj się boję po prostu o życie moich villagerów, jakby błagam. A wiecie co, nawet sobie może teraz sobie wezmę płotki i ich zamuruję, bo się boję, że oni się akurat serio zrespią w miejscu, w którym oni są, wiecie, więc teraz tam wbijam szybko, bo mogą się, się zrespić albo na wyspie, albo w piwnicy, albo w tajnej bazie na villagerów, wiecie, więc błagam, oby to nie była ta opcja ostatnia. Okej, tutaj na całe szczęście, moi drodzy, nie ma, bo byłaby totalna tragedia. Mam tutaj swoich serio O P villagerów, więc teraz sobie polecimy na górę, zanim mi jeszcze moje kozy wyjaśnią, wiecie, właśnie moje kucki, o nie! Lecimy teraz sobie na górę szybko, ponieważ serio, w tym filmie jest wszystko możliwe, błagam po prostu. Ra, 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 właśnie, ja nawet nie mam żadnego teraz refila, ej serio, jestem do tego totalnie, moi drodzy, niegotowy, okej? Możemy sobie teraz chociażby jakoś wziąć tutaj łuk zwykły, możemy sobie wziąć tutaj strzały, mam ich tutaj jakieś w ogóle, czy nie mam w ogóle? Mam piętnaście, wiecie co? Nawet sobie teraz ogarniemy szybko tutaj na chociażby ten, ten trzydziesty level, łuk, jaki byle jaki nawet, wiecie co, po prostu lecimy sobie z tym, żeby mieć dzisiaj większe szanse. Okej, okej, gościu, taki po prostu, wiecie, już fast attack, okej, power cztery, myślę, że będzie to serio gituwa, nawet spoko łuk, lecimy na górę, mam z tych strzał mało, ale spoko, czas najwyższy, aby tych gościów po prostu rozwalić. Okej, Elvisoo, opanuj emocje i wychodzimy na, na zewnątrz, okej, spoko. Ich tutaj w ogóle nie ma, ej wait, to jest niemożliwe, żeby tutaj nie było, jakby serio. Oni powinni być teraz na mojej wyspie, niby rajd już jest tutaj w ogóle zrobiony, ale ich tutaj w ogóle nie widzę, czekajcie, jakby teraz mam taki ogromny dylemat, w którym miejscu oni się w ogóle mogli zrespić. I teraz serio, Ja teraz mam taki ogromny X D w głowie, gdzie oni mogą być? Gościu, oni są u Agentixa w ogóle na wyspie, co się tutaj w ogóle dzieje, nie mam pojęcia. Wow, ja, co? Co? To jest Flame? Wow, ale to jest epicki łuk, nawet tego nie zauważyłem, więc spoko, moi drodzy. Ale oni się serio zrespili na mojej wyspie, więc trochę tutaj Agentix sorka, byku. To nie było celowe, ale wow, przecież ja mam teraz łuk na Flame'a, nawet tego nie widziałem, wiecie? Więc mega mocne. I czemu oni mnie biją w ogóle? Halo, byczki, bijecie mnie czy nie? Halo, byczki, czy to jest jakiś, widzę, że między nami sojusz? Halo? Czy ja czegoś nie wiem, jakby nie, nie wiem dlaczego, ale oni tutaj w ogóle jakby mnie nie lali, jakby czy to jest jakiś tam po prostu pierwszy raid, więc są dla mnie <laughs> jacyś nie wiadomo jako łaskawi, ej serio, nie mam pojęcia czemu, ale naprawdę są dla mnie bardzo łagodni, no jakby spójrzcie, chyba, że po prostu nie, nie mogę trafić, nie mam pojęcia, ale już tych wyjaśnimy, więc spoko. Banner pierwszy tam to akurat wrzuciłem, więc sobie, sobie pewnie zaraz, zaraz jakoś wyrzucimy, bo go nie potrzebuję, chociaż w sumie możemy sobie jakieś tam dwa wziąć dla dekoracji, co na pamiątkę, więc spoko, okej, więc teraz <laughs> jak on będzie ten next na, na, na wyspie Abry, to ja nawet go nie biję, okej, niech tam będą, niech się Abra zdziwi, dobra, ale teraz tak serio, w ogóle koto, gdzie ty idziesz teraz, byczku, to, to chyba nie jest czas na jakieś tutaj ucieczki, co? Dobra, uwaga, uwaga, gdzie jest ta następna fala? No i jest na wyspie Abry, no gościu, szczerze, ja bym i tak, tak chętnie zostawił, co nie, ale z drugiej strony wiecie, Abra dzięki temu sobie zdobędzie jakieś tam O P itemki, a tego byśmy nie chcieli, co nie? Więc sobie tutaj po prostu do nich wbijamy mordeczki, są akurat ci już tacy mocniejsi od siekierek, wiecie? I z nimi też może być serio taki, by mówił, że mocny przypał, więc zaraz się wszystko okaże. Dobra, ale wiecie co? Ej, czemu oni w ogóle mnie nie leją? Jakby to jest mega dziwne, ale oni tak, oni, oni tak dosłownie mają mnie gdzieś i mnie nie biją, jakby to jest mega, ale to mega dziwne. No, aha, jakby to spójrzcie, jakby no wait, jakby jest tutaj wszystko normalnie, jest, no jakby coś się tutaj dzieje, jakby wait, teraz tak totalnie mam dylemat, moi drodzy, czemu oni są w ogóle nieagresywni. Ej, tak mam teraz ogromny X D, ale nie mam serio pojęcia, moi drodzy, dlaczego oni w ogóle mnie nie biją, jak oni teraz jakoś się w ogóle kręcą na miejscu, jakby co się tutaj w ogóle stało, co się w ogóle tutaj z nimi odwaliło i dosłownie mam ogromne w głowie wytyfy. O, już nie bije, o widzicie, już nie bije, więc spoko, już się nagle ogarnęli, ale nie mam pojęcia dlaczego aż tak późno, jakby serio, to jest po prostu nie, nienormalne, dlaczego ci pillagerowie nas biją tak późno, dosłownie, to się mi po prostu robi troszeczkę, wiecie, moi drodzy, nielogiczne, ale no cóż, oby teraz byli w końcu na mojej wyspie, bo już byli u Agentixa i Abra, ale nie byli u mnie, więc śmiesznie, jakby teraz byli w ogóle u Maciocha, wiecie, serio, to już byłoby to totalnie komiczne. Okej, jak teraz sytuacja, gdzie nie teraz są ci koledzy? Halo, pillagerowie, czy wy tutaj w okolicy jesteście, czy was tutaj nie ma? Błagam, aby oni teraz nie byli u Maciocha, bo to już byłoby takie żenujące, że byli wszędzie tylko nie na mojej wyspie, okej? I już też się robi bardziej grubo, bo jest ten typ taki mocny, jest ten mocny typo, on mnie zaraz w ogóle bije, czy mnie też nie bije? Ej, wait, powiedzcie mi tylko dlaczego ten raid jest taki dziwny. Ej, teraz mam totalny X D, dlaczego <laughs> robię tutaj rajda, oni mają mnie totalnie gdzieś, jakby totalnie jakby nie bili, jakby myślałem, że to będzie jakieś tam mega ciężkie, że sobie w ogóle nie poradzę z tym, ale ten, ten Ravager dosłownie, jakby mnie olewał, jakby spójrzcie. On teraz tak sobie, o, teraz mnie bijesz gościa, czy mnie nie bijesz? X D? Jakby X D? Powiedzcie mi teraz, powiedzcie, czy to jest jakiś potulny piesek, czy on teraz e, coś innego tropi? Chyba że on teraz jakoś tutaj widzi innego gracza, I nie no, nie ma teraz nikogo na serwerze. Jakby totalnie tego nie kumam, dlaczego mnie nawet nie bije, ale to jest po prostu, moi drodzy, bardzo, ale to bardzo dziwne i tego w ogóle nie jestem w stanie pojąć, okej? Dlaczego ten gościu mnie w ogóle nie leje? Jakby totalnie tego nie kumam, jakby za, za nic w świecie, okej? Ale spokojnie, jak już będzie, chociaż nam jest tutaj łatwiej i może, możemy sobie zaraz zrobić, zrobić ten, wiecie, ten cały totemik na nieśmiertelność, więc spoko. Ale no jest to trochę dziwne. Okej? Moja wyspa czy wyspa, czy wyspa Abry, co? Bo to już byłoby serio słabe, gdyby znowu byli Abry, wiecie, więc zaraz się okaże. Okej. Agentix, okej. I tam już widzę, że ich serio sporo jest, ale powiedzcie mi naprawdę, jakby dlaczego oni mnie nie biją? Jakby to jest mega nie, nienormalne, jakby zawsze nas atakują, są mega, wiecie, są mega tacy, wiecie, odważni, a teraz tak, tak jakby w ogóle, tylko mnie chyba jeden gość walnął z siekiery, wiecie, więc no jakby spójrzcie, on teraz na mnie jakoś tutaj celuje, ale mnie nie bije, jakby to są jakieś teraz nasze ziomki, jakby chyba, że w ogóle lepiej, i w ogóle dzięki temu nawet możemy sobie przy jakimś innym rajdzie zrobić własną armię, która nas nie leje i tak szczerze to byłoby mega mocne, tylko żeby bili Abrę, wiecie, albo Maciocha byłoby serio fajnie, ale tak teraz totalnie jakby tego nie kumam, okej, jakby chyba, że po prostu to jest tego wina, że oni nie widzą teraz żadnych villagerów, bo oni są zbyt daleko, bo są aż pod moją wyspą i przez to nie są aż tacy, wiecie, mega otwarci do, do, do bitwy, okej, tak w sumie to jest logiczne, wiecie, bo oni e, normalnie e, próbują ich wyjaśnić, a w tym momencie nie ma ich tu w okolicy, wiecie, więc jest to serio możliwe, że dzięki temu ten rajd jest taki nawet swobodny, więc myślę, że to jest serio spoko. No i też ciebie tutaj gościu wyjaśniamy, więc cyk i cyk, dziękuję bardzo za klepę, ale ciebie tutaj typie nie ma, więc teraz proszę, to jest już, już koniec rajdzika, to jest, moi drodzy, już koniec, więc bardzo fajnie, mam tutaj obecnie już wygraną, więc serio myślę, że spoko. Więc teraz z tego co widzę, mam tutaj normalnie efekt na Hero of the Village i to aż na poziom trzeci, więc według mnie w tym momencie możemy sobie wbić do moich villagerów i sobie mega, ale to mega fajnie podlewać za jakieś tam spoko cenki, jakby totalnie jakby jest to dziwne, że ten rajd był aż taki prosty, jakby dosłownie oni nawet jak, jak stałem w miejscu się nie ruszają, mnie nie bili, więc no, czy jest to normalne? Jest to absolutnie nienormalne, uznajemy, to jest po prostu, moi drodzy, dziwne, ale niech już będzie, no okej, spoko, teraz sobie polecimy i zobaczymy, jak tam, no nasze oczywiście zniżki, bo po każdym rajdzie otrzymuje się ogromne zniżki u villagerów, więc teraz polecimy i zobaczymy, czy no, to coś, to się dało, czy nie, jeżeli chodzi o moje emeraldy. Mam ich mało, bo aż dwanaście, ale spoko, może przy tej zniżce coś nam się tutaj trafi, wiecie, kupić, byłoby serio spoko, co nie? Więc teraz tego się okaże, jakby to było mega po prostu dziwne, okej? Więc pan, panowie i panie, już tutaj jesteście bezpieczni, więc spokojnie, nie bójcie się, Elvisek was tutaj normalnie uratował, więc no problem, byczki, proszę bardzo, uwalniam was tutaj wszystkich, więc teraz czas najwyższy na test, jakie są ceny, co? Okej, okej, z dziewięciu na sześć, to jest dużo, to jest dużo, bo jest to książka w końcu na Thorns dwa, więc to jest serio, bym mówił, że mega dobry interes, tutaj jak gościu. No, nie powiedziałbym, wiesz, to akurat nie jest taki, to jest mega mocne w ogóle, ten papier, wiecie, to jest akurat spoko, można o tym sobie zaraz pomyśleć, a, a jak tam name tak, co? dwanaście, no powiem wam, wam, że zniżki są ogólnie dość mocne, okej, zniżki są serio mocne, a jak tutaj, Protection trzysta osiemnaście, okej, to już jest takie, bym mówił, że serio mocne i warto byłoby sobie z tego gościa jakoś skorzystać, wiecie, jakby serio, to jest już taki, bym mówił, że serio spoko próg. Ty gościu albo w ogóle się Mam też jeszcze kolejny fajny pomysł, żeby w tym momencie wbić się po raz kolejny na wyspę pillagerów i znowu zrobić rajda i zobaczymy, czy znowu będzie taki dziwny, ponieważ teraz dosłownie my przez całego rajda ich zaczęło oni minęły, więc zaraz tam polecimy. Ponadto nie było tych gościów, którzy nam dają te, wiecie, totemy, więc zaraz sobie polecimy po prostu i sobie walniemy od razu kolejnego rajda po sobie i zobaczymy, czy będzie jakiś trudniejszy, czy jednak nie, ponieważ serio, ja tutaj nie chcę mieć aż tak łatwo, gościu, serio. Ej, ale oni mnie już biją, jakby to jest totalnie nielogiczne, ale mamy, mamy tutaj chociaż gościa z banerem, więc spoko, ale jakby totalnie tego nie kumam, czemu oni mnie tutaj leją, a tam już nie, jakby to tak się nie trzyma kupy, że to jest aż śmieszne, moi drodzy. Okej, ostatni gościu z tym czymś i mamy to, mordki, więc fajnie, panie kolego, teraz my też ciebie oczywiście tutaj wyjaśnimy na szybko, mamy już ten Bad Omen piątkę, byłoby spoko, bo już tutaj siedzę tyle czasu, że to jest chore, okej, mamy już tę piątkę, mam, moi drodzy, na piąteczkę, więc bardzo fajnie udało nam się, serio to nie było łatwe, ale G G po prostu, okej, fajowo, lecimy sobie. I teraz mnie to mega ciekawi, czy mając w ogóle ten efekt e, Hero of the Village, możemy sobie zrobić next raida, wiecie, nie mam pojęcia, ale serio, jakby w tym filmie bym mega chciał zdobyć totemy na Undying, a nie sobie tutaj paradować, wiecie, że, wy, że wygrałem raida, a nawet mnie nie lali, więc to było serio, bym ujął, że mega, no przykro, jakby chciałem sam, sam sobie zrobić jakąś mega dobrą walkę, a na mnie pykło, okej? Więc teraz sobie polecimy, serio, błagam, aby na już takim, wiecie, bo ogólnie są chyba, jest tylko sześć leveli tego całego Bad Omen i jest to tak, że przy piątym, chyba tym najwyższym levelu, bo to chyba jest najwyższy, może jeszcze jest szóstka, jest największa, wiecie, trudność i są najlepsi ci pillagerowie, więc teraz sobie zobaczymy, oby tak było właśnie, żeby to mi było serio ciężko. No bo gościu, to nie jest takie, wiecie, mega fajne, że sobie wbijasz i ich wyjaśniasz na odcinku, jakby chodzi tutaj o tą całą, wiecie, walkę, co nie? Więc wchodzimy na wyspę, błagam, aby to był serio ciężki rajd, który nam mega ciężko wyjdzie, w ogóle może nawet zginę pięć razy, szczerze, byłoby spoko, bo to było chociaż trudne i byłaby jakaś tutaj rywalizacja, co nie? Obecnie tutaj jestem w ogóle na serwie sam, więc idealna sytuacja, nikt tutaj mi w tym nie będzie jakoś tutaj, wiecie, przeszkadzał, więc spoko. Lecimy teraz sobie na moje niskie piętro do tych gośćków, błagam, dajcie mi kolejnego rajda, mordeczki, czas najwyższy na kolejny rajd, okej, lecimy na górę, proszę, aby on był mega ciężki i aby było tam ci typowie z totemami na Undying, czyli na nieśmiertelność. W ogóle mega się nagrywa dziwnie mając katar, jakby to jest takie dziwne uczucie, okej, więc teraz sobie lecimy na górę, błagam byczki, bądźcie na mojej wyspie, okej, jakby w końcu by się przydało, okej, nie ma jak tam, może tam widzę, że jest teraz jakoś więcej chyba, nie, jest, jest też czwórka, okej, czy już to w ogóle tutaj będą bili, czy mnie nie, nie, nie będą nastawlali, jakby, nie wiem, ale weźcie mnie już bić, jakby panowie, jakby to już nie jest śmieszne, bijmy się normalnie, ej, jakby oni teraz tak sobie paradują i bardziej szukają, wiecie, tych villagerów niż mnie, jakby to jest mega, myślę, że dziwne, ale oni to tak dosłownie mają gdzie, gdzieś mnie, tylko się skupiają na tych villagerach, wiecie, i chyba przez to, że oni są tak w, właśnie w piwnicy, mnie nie biją, więc to jest mega dziwne, ale no wiecie, jednak spoko, ważne, że sobie ich teraz wyjaśnimy i będzie mordo pod koniec filmu totem na nieśmiertelność, no tak szczerze, ej no mordo, to jest farma Agentixa, weź się tutaj nie niszcz, to byłem mega wdzięczny. Dobra, teraz tylko ciebie, panie, wyjaśniamy i twojego ziomka z totemem, no i czas najwyższy na, na drugą falę, błagam, aby było jak najwięcej tych typów z totemami, żeby w tym odcinku się jak najbardziej wzbogacić, ponieważ serio, jeżeli chodzi o nasz serwer, nikt nie ma totemów na No nie śmieszne, a jest to w ogóle takie łatwe, ponieważ sobie wbijasz tą wyspę, wyjaśniasz paru gostków z totemami na głowie, no i masz rajda, wyjaśniasz go, no i masz to, jakby to jest serio, myślę, że proste i warto byłoby z tego po prostu korzystać, co nie? No w końcu, w końcu są na mojej wyspie, po raz pierwszy w ogóle na tym filmie, to jest dopiero przykro, okej? No po raz pierwszy na moim filmie są tutaj, a nie na wyspie Abry, Agentixa, gdzie już byli po dwa razy, okej? Nawet po trzy, <laughs> więc wchodzimy, błagam, jakaś tutaj rywalizacja, okej? Już, już to są, są myślę, że okej, w końcu jest tutaj myślę, że jakoś spoko, bo są, bo są na tej wyspie i mnie biją, więc myślę, że fajnie, serio, w końcu mnie leją, jakby spójrzcie, no w końcu mnie leją, więc bardzo fajnie, po prostu muszę być na mojej wyspie, a nie na czyjejś, żeby było ciekawie, wiecie. No i w końcu ja już tutaj, wiecie, jakoś czuję chociaż, wiecie, zagrożenie, okej, więc serio, w końcu się jakoś tutaj porobiło ciekawiej, więc jemy sobie tutaj szybko steka i tutaj jest ten byczek jeszcze, więc błagam, aby byli na mojej wyspie non stop, bo, bo tutaj serio jakby to jest dziwne, ale są e, e, na wyspie Abry, nie biją mnie, wyspa Agentixa nie biją mnie, ale na moim nie biją, jakby, czyli atakują po prostu gospodarza w swoim domu, no nie jest to zbyt mądre, ale niech im będzie. Cóż, polecimy sobie teraz szybko w kimę, żeby nie było tej nocki, jak będzie ten raid, więc szybka akcja, gościu, subuj, no też oczywiście bardzo polecam. Okej, więc wstajemy, mordo, wstajemy, więc polecam suba, a my schodzimy stąd. Dobra, no nie ma ich na mojej wyspie, są u Abry, ej no serio, Aberki, no czy... Okej, jest ten też duży byczek, z nim może być troszkę ciężej. Mam jeszcze łuk, mam jakieś w ogóle strzały, są strzały, więc spoko. Jest ten byczek tutaj, aby mnie lał, jakby szczerze, jakby weź mnie gościu bij, bo to jest nieśmieszne, jak mnie nie lejesz, jakby serio. Weźcie mnie teraz normalnie bijcie, okej, no. Nie bije mnie, mam mnie gdzieś, mam mnie serio gdzieś, ten typo mam mnie gdzieś, dosłownie, on teraz się stara maksymalnie wbiec na moją wyspę, ale nie umie, co mnie mega dziwi, bo czemuś tam po prostu nie zrespił, jakby dziwne, to jest, mam tu jeszcze jakieś chociażby już siodło, więc jest spoko, teraz sobie wasz też tej byczki wyjaśniamy, jakby mega jest ciekawe, jak są na mojej wyspie, potem jest zbyt łatwo według mnie, bo nie mam takiej konkurencji z nimi, co nie, więc byczki, już tutaj oczywiście wyjaśniam szybko, Creeper nie, Creeper akurat nie, podziękuję panu tutaj oczywiście w tym odcinku, panu tutaj nie potrzebujemy dzisiaj, okej, cyk i cyk i cyk, panie Creeperze, nie w tym odcinku, okej, to jest filmik z czegoś innego, a nie z, z wybuchania creeperów, okej? Więc cyk, dziękuję bardzo, panie Creeperze, dziękujemy też bardzo, okej, więc błagam, żeby to już teraz było też na mojej wyspie, w ogóle koza, jakby weź wbij do domku, to nie jest bezpiecznie, na wyspie Abry są to jakieś właśnie szalone typki, więc sobie wbijaj na moją wyspę, tam jest bezpiecznie, tam nikogo nie ma, żadnych złoczyńców, będzie serio spoko, lecimy, uwaga, uwaga, są u mnie Abry, nie mam pojęcia, błagam, u mnie bądźcie, nie ma ich tutaj u mnie. Okej, niech będzie, ale weźcie mi, mi, mi dajcie tego gościa o totem, jakby stary w tym filmie, moim celem jest to, żeby zdobyć totem, jakby gościu, jakby weźcie mi go w, w końcu jakoś zrespcie, będę wdzięczny. Dobra, czy mnie tutaj już leją w końcu? Ej no, oni mają totalnie gdzieś jakby, wait, jakby czego to jest kwestia, jakby tak totalnie, nie mam pojęcia czemu, ale mają mnie gdzieś, jakby czy to jest taka kwestia, że to po prostu nie jest na mojej wyspie, jakby to nie ma sensu, okej? To ma sens, ale go nie ma, więc mega dziwne uczucie, okej? Dobra, byczku, teraz masz ty, masz ty, nie ma ciebie i teraz jeszcze tutaj nie ma chłopie ciebie, masz tu ze swojej własnej kuszy, co? A masz, o, jeszcze padł od razu, więc spoko. To teraz jest ta dwójka, co? Tu jest kolega jeden, widzę, i drugi, więc fajnie. Okej, to powiem wam, że dość trudno schodzą z łuku, wiecie? Myślałem, że to będzie trochę łatwiejsze jak na Power cztery. Dobra, byku, daj Emeralda w ogóle, co? Daj Emsa, daj Emsa, byku. Nie, no jaki frajer w ogóle, co? Ej, czy to już jest serio koniec, moi drodzy? Ej, no bez jaj! To jest już serio koniec, ej, jakby wait a minute, powiedzcie mi, dlaczego w tym odcinku zrobiłem dosłownie aż dwa rajdy. Zmarnowałem mnóstwo czasu na to, żeby zdobyć ten piąty level po raz w ogóle, wiecie, po raz któryś, bo, bo wcześniej był chyba trzeci, ale serio, zdobyłem łącznie tych leveli jakieś siedem, No nawet mordeczki więcej, ale stało się takie coś serio. Jakby mega dziwne, jakby po prostu wiecie, jakby zawsze jak jest taki rajd na ogromny level, to pokazują wam się ci goście od totemów, to nie? W tym odcinku nie było ich właściwie w ogóle, to jest mega totalnie nielogiczne, więc teraz sobie też polecimy, skoro mamy już ten, wiecie, ten efekt e, e, bohatera wioski na level piąty, to zaraz polecimy i zobaczymy, jak obecnie wyglądają zniżki, ok, bo teraz mogą być o wiele większe, nawet prawie dwukrotnie, więc jakby tam zaraz był jakiś Protection cztery za piętnaście emsów, to ja kupuję wszystko, ok, za wszystko co mam, moi drodzy, więc serio, mam tego niedużo w sumie. <laughs> Dobra, więc teraz szybka akcja, zobaczymy, jak to wygląda. Okej, piątka, no w sumie było za szóstkę, wiecie, więc to tak jest gituwa, tu jest teraz za czternaście, ej, tak jest, moi drodzy, nawet jest teraz lepiej, wiecie, nawet jest teraz lepiej, więc mega idealna okazja, żeby sobie tego użyć. Tu w ogóle już widzę, że jest ponad, wiecie, ponad połowa zniżki, więc mega mocny wynik, jak to, jak to jest, kolego. Tu jest, no, ciekawe, tu nie ma nic, nic ciekawego, więc teraz sobie polecimy po prostu po jakieś emsy i po książkę. No i mordo, kupujemy sobie Protection cztery, to nie? Bo z takimi tutaj, wiecie, zniżkami to ja mogę sobie kupować, co nie? Tak to można, goście. I serio, jakby w tym filmie, jakby spójrzcie, jak bardzo zdobyłem sobie itemków, jakby serio, to jest chore, jakby moja zbrojka też tutaj nieźle padła, bo straciła sporo użyć, więc lecimy zaraz sobie dalej z tym. Okej, emsy mam w, w tej właściwie całe F A Q, więc z tego rajdu starczy mi maksymalnie, wiecie, starczy mi maksymalnie na to, żeby sobie kupić jedną książkę. To w sumie nie jest jakiś tam tragiczny wynik, więc no, niech już będzie, ale jakby po prostu jestem zdziwiony, z czego to jest kwestia, że oni dosłownie nie respili się ci o temu, wiecie, jakby to jest po prostu dziwne. Więc lecimy zaraz sobie tędy i błagam, aby tutaj było serio, gościu, jak najlepiej z tą zniżką. Potrzebuję tutaj protectionów no, dość sporo, ponieważ no jednak wiecie, nie można mieć jednej zbrojki, trzeba mieć ich tutaj sporo, więc warto byłoby już sobie gromadzić enchant na kolejną zbrojkę, co nie? Więc panie kolego, dziękuję bardzo gorąco za taką promocję. Wa! Bo nawet sobie teraz polecimy do Agentixa, zgarniemy sobie od niego M C i jemu również to kupimy, wiecie, ponieważ mam teraz taki tutaj właśnie nasz, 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 nasz taki sojusz i u niego sobie również możemy to wszystko zakupić. Ponadto możemy to nawet itemki wysłać naszym totalnym celem, który jest już gotowy, więc mega fajnie. Więc teraz sobie polecimy do niego na górę, zgarniemy od niego M S-y, kupimy książki na Protection cztery i mu je wyślemy kolejką, żeby chłop też się cieszył z mojej promocji, moi drodzy. Ej, serio, jakby to jest spoko, tym bardziej, że to jest, moi drodzy, też jeszcze na ta promocja, żeby subować drugi kanał, czyli Elvisoo Games, gości, więc mega polecam, macie to oczywiście do niego link w karcie, my teraz tutaj lecimy dalej. Okej, więc M S-y chyba były jakieś w tej skrzynce, okej, chyba jakieś tutaj były, więc gościu, dawaj mi tutaj szybko. Okej, M S, Agentix, Emerald, Emerald, to jest byku dla ciebie, okej, to nie jest dla mnie, to jest dla ciebie, byku, serio, nie masz tu nic. Ej, tu nie ma serio Agentix już w ogóle tego zero, ej, wait, to jest nierealne, ponieważ jak tak jest, to jest serio mały emeraldowy kryzys, okej, jakby to tutaj nie było u niego w ogóle i u mnie w ogóle to można się martwić, wiecie, zaraz się okaże, bo to jeszcze ma jakieś skrzynki kolega, pewnie tam coś będzie, wiecie, więc spoko, zaraz się tutaj mordeczko wszystko okaże, więc fast attack, okej, więc jak to tutaj wygląda, emeraldy, mordo, drewno, wartościowe, ej, Agentix serio? Agentix serio nic? Ej, co ty gadasz, gościu, to jest niemożliwe, żeby Agentix nie miał ani jednego emsa, ej, moi drodzy, jest to serio złe, chyba że Agentix ma, ma, ma jakąś swoją fajną skrytkę, nie mam pojęcia, ale skoro chłop nie ma ani jednej sztuki, to jest serio źle. Więc w tym filmie to, moi drodzy, będzie na tyle, więc bardzo dziękuję, że dzisiaj ze mną byliście, więc według mnie to było serio spoko, mimo tego, że nie było tych gostków, jakby zdobyłem sobie sporo promki, więc polecimy zaraz sobie dealować i kupić jakieś książki, więc dziękuję jeszcze w tym odcinku byliśmy, polecam bardzo gorąco sobie dzwonek, bo jest to bardzo ważne, codzienne filmy, więc tu jest mordeczko, sobie dzwonek bardzo istotny. Kozo, nie bij mnie. Poza tym wam polecam mojego Instagrama, czyli Elvisoo podłoga Official, tam macie moje stories, tam macie moje zdjęcia oraz wiele, wiele więcej. Jeszcze mam swój drugi kanał, czyli Elvisoo Games, na którym macie też tej serii moje codzienne odcinki, więc w tym filmie, tak tutaj podsumowując, zdobyłem czterdzieści pięć miliardów zużytych kurz, zdobyłem parę banerów, zdobyłem siodła, no i to w sumie byłoby na tyle, jeszcze ten efekt i, i promocja, więc spoko, jakby mogło być serio lepiej, ponieważ mogli być ci, ci goście od totemów, ale nie było ich, nie mam pojęcia dlaczego, ale spokojnie, jeszcze rajdy będą, więc dziękuję, że byliście, widzimy się na odcinku jutro, bo są na moim kanale codziennie, tak samo jak na moim drugim kanale, więc siemaneczko, aleczko i przeogromne, największe, yo, mówię do was chory Elvisoo, widzimy się jutro na odcinku, elo!